Wow, ale on jest dobry.
Tak, tu jest kosior, tu jest Izolia, tu jest Spazma, tu jest whisky.
Krzyczę to na cały dom. Jak nam coś nie pasi, to wypierdalamy stąd. Spazma, tak, to i hymn, to i dom. Wchodzimy na B, gramy show, gramy show. I jestem foreign z moim G, with a super bitch. I jestem po czterdziestu zanach, jestem D I E. Na luźnym fiucie, na jej mordę leci P E. Dzieciaki kłamią, jak nie lubią, wiesz, że chcą być nim.
Ona daje głupią głowę tak jak Zinedine. Ja palę na paczkę opa, nie mówię o Kali weed. To uderza jak trzeba, kiedy trzymam Hennessy. Wczoraj zrobiłem jej pedi, dzisiaj robię manikir. Nie ma miejsca dla ścir, jak jestem postet na funk. Suko, nie rucha mnie lean, ale jest za dużo uns. Kieszeń dźwiga nadwagę, mówię na szmatę jak drus. Moi koledzy nie żyją, ja trzymam to martwych kumpli.
Krzyczę to na cały dom. Jak nam coś nie pasi, to wypierdalamy stąd. Spazma, tak, to i hymn, to i dom. Wchodzimy na B, gramy show, gramy show. I jestem foreign z moim G, with a super bitch. I jestem po czterdziestu zanach, jestem D I E. Na luźnym fiucie, na jej mordę leci P E. Dzieciaki kłamią, jak nie lubią, wiesz, że chcą być nim.